Popatrz, poszły. Widzisz ryby?
Krystianku, na razie tyle.
Popatrz.
No weź se, Karolku, do ręki jedną, ja ci przybliżę zdjęcie, że wrzucasz.
Nie rzuca, tylko...
Cicho, Krystian.
Jego śliczka. Ale buźka.
Spadniesz, Mikołaj.
Już możemy? Więcej?
No wpuszczajcie.
Juhu! Boże.
Chodź, chcesz puścić?
A dawajcie tutaj.
Chcesz puścić?
Dajcie tutaj z tej strony, żeby ciocia widziała na tym, na zdjęciu.
Wow.
Płyń, rybko, płyń.
No to chodź. Dam ci i wpuścisz. Dam ci i wpuścisz.
Ja ten pierwszy.
Stój. Stój, ja ci dam do rączki.
Nie!
Czekaj.
Płyń. O kurde.
No jeszcze Filipku są.
Filipek, cicho.
Krystian, weź te klapki rzuć bokiem, bo i tak.